Siemanko gołąbeczki, zobaczcie, Gilo ruszył, Gilo, pozdrawiamy pana Gila. No dużo to ich nie popędził, chyba dopiero otworzył, z targu wrócił. Proszę bardzo, kolorów ma berlinów. Zawsze dobrane te gołębiny takie ma, ciemniaczków dużo. Jaśniaczków. Proszę bardzo. Najstarszy gołębiarz w Wyszkowie. Mi się to światło to zmienił. Zmieniły się. Latają ptaszyska. Halo? Halo? I panowie, zobaczcie, dzisiaj słońca nie będzie. Marnie jest, chociaż ciepło. Chociaż jest ciepło. Ptaki jeszcze nie wypuszczone. Dzisiaj dla odmiany najpierw będą latały srebrniaki, Budapeszty i perłowiaki. No i oczywiście przepiórki. Przepiórki też rozpuszczamy. No ale przepiórki nie chcą wylatywać. Może to i dobrze. Coś miałem wam powiedzieć. O, zobaczcie, czarne. Znalazł sobie teraz tutaj duczek. Miały tam na górze. Młody żyje, żyje, bo mówię, coś mi tutaj nie pasuje, ale nie jest źle. Spotkałem widzów w Wyszkowie na targu. Opieprzyli mnie, że słaby targ. Tydzień temu to samo miałem, też opieprz. Dlatego mówię, że już na targ do Wyszkowa lepiej nie przyjeżdżać. <laughs> Nie no, już ludzie pokupowali do pary, widać ewidentnie, że już się wyszkowskie targi kończą. No i teraz będzie bryndza tak zwana. A jeszcze zaraz młode będą wychodziły, to już zero będzie sprzedaży. Nikt nie będzie kupował. Marnie. Marnie, marnie. Ale głośno jest strasznie. Ptaki się drą, czują to ciepło. Naprawdę jest bardzo ciepło. Nie chcą za bardzo wylatywać. Mgła w górze. I coś mrzy takie. Denerwują mnie, że one się tak nauczyły tutaj na te blachy siadać, świniaki. A co były wypuszczane, to do góry pną. A te, co były zamknięte, wszystko siedzi.
O Jezu, historię wam opowiem z wczoraj. Mówię, idę te żałobniki w końcu przerzucę. Tutaj do tych. A co się okazało? Że żałobnik zaparzył się z dwoma samicami. <laughs> Jedna samica zniosła jajko w tym miejscu, dwa jajka miała i siedziała, a druga samica zniosła w innym dołku. I druga siedziała. Nie wiem, jak oni się tam wymieniały na tych jajkach, ale zabrałem im te jajeczka. No i jestem ciekaw, czy będzie to po nim. Czy to jeszcze po tamtych, bo ona jedna była z Budapesztem w parze, druga. Czekaj, a druga? Druga też chyba z Budapesztem. Tak, obydwa były z Budapesztem w parze. Obydwie. No jestem ciekawy i teraz będzie... <laughs> Będę czekał, będę miał na co czekać. Zobaczcie. O, zobaczcie, ta jasna. Zamknięta była tyle czasu, ale jednak się podniosła. No, gołębie do rozganiania będą. Może nie wszystkie. Co ty tam robiłaś? Może nie wszystkie, ale rozgoni się jakoś. O, podatek trzeba było zapłacić. 25 kg kupiłem sobie gritu. 5 dyszek ten grit. A tutaj karma od Kamila. Proszę bardzo, po 55 zł. Groch, sorgo, proso. Coś tam jest. Ten, jak on się nazywa. Słonecznik. Będzie dobre, będzie wam smakowało. O, tak to wygląda z bliziutka. Wtrążalają dobrze. No i miało być strasznie padać, ale tak strasznie nie jest. Przestało padać. Gołąbki sobie latają, rozpuszczone. A co tu się dzieje? Nic się nie dzieje, nic na niebie nie widać. O, młodziaczek budapesztański już sobie jeden, drugi i trzeci zaczynają wychodzić. Tutaj perłowe pospadały. Wsadziłem je do dukale, też wyskoczyły.
Coś jajko zniosło, nie trafiło w gniazdo. Zbierają, zbierają. Też się znowu ganiają na jajka. Takie fajne młode miały. Tu wysprzątałem troszeczkę. Przepiórki wypuszczą, ale nie wychodzą na szczęście. Te jaśniaki. Zobaczcie, jakie wyszły już. Łobuzy małe. Ale ten jest brzydki, bo mu kalina rośnie, kurde no. W tamtym roku takich nie było kaliniastych, a teraz widzę, że takie rude mi się zrobiło. Ale łby fajne, dobrze wychowały. Jedno jajko zniosłem. Teraz. Tu trzeba coś obrączkować. Widzę jakiś sercowy jasny. A ten też będzie sercowy? Nie. Jakiś wyloczek. Perłowiaczek. Tu biały ogonek perłowy. Jeden padł, a jeden się chowa. A tu berliny. Miałem nie zostawiać jajek, ale tak, ten jest cały czarny. Ale nie będę im wyrywał ogonów. Zobaczymy, co to będzie. Okno pogodowe się zrobiło, słoneczko trochę wyszło. Można sobie posiedzieć i poobserwować. Ten cały we krwi jest, o co tu chodzi. Z kimś się tłukł. Albo coś podziobał jakiegoś młodego. No, zaparzył się z krawatką. O, jest, tutaj ma jakąś ranę. Coś musiał przeskrobać. Jak to samiec. Chodzą, gruchają. Posprzątałem troszkę w gołębniku, trochę to ogarnąłem. Tam się jasne sercowe ganiają na jajka. Widzę te białe ogony, no ale zobaczcie, no i wyszedł. Ona jest fajna, taka bez można powiedzieć, bez fartucha, a młody wyszedł z fartuchem w niego <laughs> oczywiście. Że tylko jeden się wychowa, bo jeden padł. Nie wiem jak tamten. Może oddawałyby jednego takiego, jednego takiego. Chodź ta, chodź ta. Zaraz zmiana repertuaru. Dzisiaj na odwrót, dzisiaj pocztowe będą latały. Do końca dnia. Bo ja już wyjeżdżam o 14 prawdopodobnie. Jeszcze godzinkę mam.
O, no i żałobniki perłowe się wykluły. Też jestem ciekawy, co to będzie. Czy będą żółte, czy będą takie jak ona, czyli zwykłe. A no i jeszcze coś, jastrząb. Jastrząb się pokazał. Przelatuje tylko. Bo te dzikie gołębie wyskakują jak z procy, wam powiem. O, ta pierwsza idzie. Wczoraj młody im spadł jeden. Podziobały go. No ale on i tak takie chucherko, tylko że to o tej porze to on jeszcze. I te słabe mogą się później. Mają całe wakacje, żeby się <laughs> że tak powiem, naprawić. Pierwsze wariaty już wyglądają. Obchód trzeba zrobić. Deresie się wykluły. O, tam jasne babciate. Zaraz to zamknę i wypuszczę pocztowe. Niech pocztowe sobie latają. Tak? No i dobra. To delikatne, ciężej je zamknąć. Chciałem je zamknąć, się zerwały. Jeszcze tu pustułka nadleciała. To już całkiem. O, tu lata, zobaczcie, zaraz ich popłoszę. Zaraz będą tańczyły. 13 godzina. Nic się nie dzieje, na niebie pusto. Kończymy z perłowymi jasnymi, zaczynamy pocztowe. Wypuścimy, to będą przynajmniej teraz o tej porze latać, gruchać i zbierać wszystko z ziemi, co to nie dojadą oczywiście. Ta jasna mi się sparzyła z ciemnym, o z tym. Zostawię po nich młode, jestem ciekaw, co to wyjdzie za kok. Może wyjdzie piękny murzyn z czarnym ogonem. Murzynek polski tak zwany. By było fajnie. Też są w szoku, <laughs> nie mogą się doczekać już. Już was wypuszczam. Zobaczcie, najbardziej to te, co młode mają. Zaraz wyskoczą jak z katapulty.
A tu staruszki. Staruszki też. Od razu w górę. Mam co ganiać chociaż. Są. O. I one tak sobie teraz będą krążyły. Obchód zrobiony. Jajka. Obrączki pozakładane. Tu na ziemi tamte nie zjadły wszystkiego. Zobaczcie, te się non stop będą. Zaraz te przyjdą, dokończą. Już jakaś chmurka. Oj, tam obcy jakiś idzie, zobaczcie. Za drzewem, zaraz wyskoczy. O, lata. Co to ciemne? O, tu, proszę państwa, leci. O kurde, składa się. Jasne. Jasny jakiś. I do Darka wszystko siada. Tam tu jakiś magnes chyba jest. Albo do wujka Janka. Poszedł. Nieśmiało idą. Białaski. Nie wiem, ten jastrząb się pokazał. Może ten jastrząb to tutaj grasuje cały czas. Chodźcie, chodźcie, nie bójcie się. Zobaczcie, ile dobrego jedzonka zostało. Pod karmikiem widzę, że już też siedzą. One są cwane, no mają swoje rewiry, wiedzą, gdzie mają iść poszukać żarcia najpierw. Boże, jedyne to się świecą jak... Czy to mi obraz tak mi się... O, teraz. Naturalny kolor. Ten z czymś jest w parze, ale nie wiem z czym. Jakąś białą se poderwał. Jeden i drugi. W końcu.
Zobaczymy, w tym roku przelotuję je. Jak one sobie poradzą. Ale wesołe samczyki się zrobiły, jeden i drugi. Po skoczku. O. No i taka obserwacja na podwórku. Na ziemi. Cichutko, spokojnie. Bardzo fajnie. Lubię taki klimacik. Mógłbym patrzeć i patrzeć i cały dzień. Patrzeć. O, ten jest stary samczyk. Na niebieskiej obrączce. Chyba z 16 roku on jest. Tak mi się coś wydaje. No a tu jest młoda samiczka właśnie po jedyneczce i po staruchu. Tam przedpocztowym jest. W tym roku palca straciła. Nie wiem, co się stało. Ale na szczęście zobaczyłem. I w odpowiednim momencie zareagowałem. No, już przeskakują przez płot do wujka pod karmik. Wiedzą, że tam też może coś być. O, tam. Perłowy wygrywa z pocztowym. Był większy dużo. Se daje radę. Dobrze. No i obchód zrobiony. Jajeczka przygotowane do opuszczenia gołębnika, co by mi się za dużo tych pocztowych nie nalęgło. Kurki z chęcią sobie je zjedzą. No i sobota, można powiedzieć, zleciała. No, on się sparzył z tą. Czekaj, który to jest? Ten bez... Z czarnodzióbką się zaparzył. No i dobrze. A, już będę wiedział. No i sobota nudno zleciała. Coś się zrobiło. Także pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się. Cześć.